Dzisiaj mamy wiatr w porywach, jest dość silny, ale tylko w porywach, bo są dłuższe przerwy, kiedy nie ma tego wiatru, więc jest postój. W tej chwili jest mocniejsze dmuchnięcie, wiatr nie jest stały. Śmigło od ista breeze wydłużone o jeden otwór na piaście, czyli na dwóch śrubach, oraz generator silnika L C dwa przezwojony na magnesach neodymowych. Pokażę, jak tam wyniki wychodzą chwilowej mocy na wykresie i wyciągniemy z pamięci Victrona. Teraz tu jest. Muszę uruchomić to urządzenie. zero siedem osiem osiem dziesięć i na stronie Victrona jeszcze raz pokazuje trzy. Ten dolny jest odpowiedzialny za, za wiatr. Jeszcze raz. Nie wiem, czemu się nie chce połączyć. Może teraz się połączy. No tak pokazuje w tej chwili chwilową moc. Tak pokazuje nam tutaj. Mamy czerwone napięcie, czerwony wykres napięcia, a niebieski jest moc w watach, napięcie w woltach. Jeszcze raz zobaczymy do początku.
I w historii pokażę, jak ostatnie dni były. Więc ostatnie trzydzieści dni obróci się, nie obróci się. No to nie, nie pokażę ostatnich trzydziestu dni, ponieważ to nie jest mój telefon, więc nie, nie za bardzo umiem go obsługiwać. W każdym razie ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć dni. No to były większe podmuchy wiatru, bardziej gwałtowny, taki nietypowy jak dla mojej okolicy i w związku z tym mamy takie wyniki. Jeszcze raz zobaczymy, na, będzie lepiej widać na tym drugim obrazku. Na historii będzie lepiej widać. Tutaj będzie, czyli dzisiaj była maksymalna, uzysk jest sto czterdzieści watogodzin, moc maksymalna była pięćset trzydzieści dwa waty i napięcie maksymalne siedemdziesiąt osiem woltów. Wczoraj wiatr, wiatru było zero, przedwczoraj było uzysk dwadzieścia watogodzin, maksymalna moc trzysta trzydzieści sześć watów i napięcie maksymalne jak widać. Cofnijmy się dalej. Tutaj mamy moce maksymalne czterysta dwanaście, czterysta pięćdziesiąt, pięćset jeden watów i uzysk dobowy sto dziesięć, sto sześćdziesiąt.